Za nami ostatni odcinek uwielbianego przez widzów teleturnieju Awantura o kasę. Dokładnie 5 października Krzysztof Ibisz po 20 latach ponownie przywitał się z amatorami telewizyjnych emocji. Wieść o tym wyczekiwanym powrocie odbiła się szerokim echem, co przyniosło stacji imponujące zasięgi. Poznaliśmy wyniki oglądalności programu Teleturniej, który pierwotnie emitowano w latach 2002 do 2005, w dalszym ciągu podnija serca widzów. W programie rywalizują drużyny, których kapitanowie licytują stawki, za jakie chcą kupić pytanie. Zwyciężają ci, którzy zaoferują najwyższą cenę i udzielą poprawnej odpowiedzi. Za powrót programu odpowiada ATM Grupa, a niezmiennie w roli prowadzącego widzimy charyzmatycznego Krzysztofa Ibisza. Awantura o kasę z hukiem wróciła do Polsatu. Po blisko 20 latach przerwy, kultowy teleturniej Awantura o kasę powrócił na antenę, przyciągając przed ekrany średnio 882 tysiące widzów. Emitowany w każdy weekend o godzinie 17:30, od 5 października do 1 grudnia program, jak się okazuje, przyniósł stacji zaskakującą oglądalność. Polsat zanotował znaczący wzrost udziału w rynku telewizyjnym. Jak podaje portal Press, stacja osiągnęła znaczący wzrost, bo w grupie ogólnej widzów było to średnio 8,61% udziału. Wśród widzów w wieku od 16 do 49 lat udział wyniósł 9,45%, natomiast w grupie od 16 do 59 lat 8,75%. To imponujące liczby, zwłaszcza w porównaniu do wcześniejszych miesięcy, gdzie Polsat notował odpowiednio 7,24%, 7,31% oraz 7,37% udziału. Awantura o kasę. Poznaliśmy wyniki oglądalności. 1 grudnia miał miejsce finał sezonu, który okazał się prawdziwym hitem. Przed odbiorniki przyciągnął aż 1,2 miliona widzów, co tylko stanowi dowód, że Awantura o kasę nie straciła na atrakcyjności, a wręcz przeciwnie, zyskała nowych fanów.